Nazywam się Ilona, mieszkam pod Płońskiem. Moje życie, zanim znalazłam Chrystusa, wyglądało tak, że było takim życiem pełnym pustki i takiego jakby poczucia, że coś jest ze mną nie tak, coś jest... Czułam się taka martwa po prostu jakby za życia i ciągle czegoś szukałam jakby i miałam taką ciągłą burzę mózgów. Nie mogłam jakby normalnie funkcjonować, nawet może byłam dla niektórych trochę dziwna, bo ciągle tylko rozmyślałam i taka zamknięta w sobie byłam, lubiłam się zamykać, właśnie czytać książki, oglądać filmy, grałam w gry komputerowe, szukałam jakby jakiegoś wypełnienia dla siebie w tym wszystkim i co tam sobie coś znalazłam, to zawsze to wszystko okazywało się takim czymś, co nie daje jakby tego spełnienia, takiego poczucia, że to jest coś, dlaczego warto żyć i umierać, nie wiem, po prostu jakiegoś takiego ideału szukałam. I pamiętam taki dzień w swoim życiu, jak grałam w jakąś taką grę komputerową, tam były jakieś takie demoniczne rzeczy i tak sobie grałam chyba cały dzień, może nawet dwa. I czułam się potem tak strasznie, po prostu strasznie się czułam, że zaczęłam się wtedy modlić do Boga, żeby mi objawił jakąś prawdę o życiu, do czego warto żyć, czy jest coś na tym świecie takiego, co człowieka jest w stanie jakby zapełnić, dać mu takie poczucie radości. I modliłam się wtedy, potem jakby przeszedł taki stan i miałam zjazd na uczelni i wtedy mieliśmy takie zajęcia, że były takie bardziej rozmowy i ktoś coś zaczął mówić o masonach i tak jakby taki temat był teorii spiskowych przez jakiś czas i tak sobie wracałam do domu z takim postanowieniem, no jak wrócę do domu, no to zacznę czytać o tych masonach, bo tak jakoś mnie temat zainteresował. No i wróciłam do domu i trafiłam na jakieś takie strony, które mówiły, że światem rządzi właśnie szatan, że są jakieś takie różne takie rzeczy ukryte, przemysł rozrywkowy, że jest jakby przez to wszystko opanowany, że to jest takie coś, co ludziom właśnie daje takie, próbuje ich zapełnić, dać im jakby jakieś takie poczucie zapełnienia, jakby szczęścia takiego chwilowego, że to wszystko właśnie tak funkcjonuje. I czytałam coraz więcej, coraz więcej, tak zobaczyłam, jejku, światem rządzi zło, światem rządzi szatan, po prostu tak mnie olśniło wtedy. I czytałam jeszcze, jeszcze więcej i trafiłam na takie strony, które mówiły o Biblii, o Bogu, że to człowiek jest zły, że człowiek potrzebuje zbawienia, że Chrystus jest tym, który przyszedł i umarł za wszystkich i że trzeba przyjść do Niego, wyznać swoje grzechy i wtedy jesteś uratowany, że to jest ta Ewangelia, że Biblia, że to trzeba czytać, że tam jest wszystko, że nie trzeba, ja byłam wtedy katoliczką, że nie trzeba jakichś takich wypełniać jakichś uczynków, rytuałów. I wtedy tak mnie właśnie olśniło, tak, że jakoś to przyjęłam. I pamiętam, że się wtedy modliłam, wyznałam swoje grzechy Bogu, bo zobaczyłam, że ja jestem grzeszna, zobaczyłam wszystkie swoje grzechy i wyznałam je i poczułam takie przebaczenie, uwolnienie wtedy. Ale ja wiem, że zostałam wtedy zwiedziona za jakiś czas, bo pojawiły się nowe grzechy w moim życiu, stare, przebaczone, ale miałam problem z tymi nowymi. Że potem myślałam, że teraz będę jakaś idealna, że wszystko będę mogła robić, wieść jakieś takie życie po prostu takie bez upadku. Ale zobaczyłam, że ja upadam i że zaczęłam od siebie wymagać, zaczęłam tym bardziej wymagać od innych. Takie życie egoistyczne, jestem skupiona na sobie, no bo ja ciągle muszę coś, muszę wypaść przed innymi dobrze, a jak inni jeszcze wypadną źle, to jeszcze gorzej, bo no ciągłe takie ocenianie wszystkiego wokół. I gdzieś się zapędziłam tak w tym swoim myśleniu i że tak, no po prostu aż jeszcze było chyba trochę gorzej niż wcześniej, bo nie miałam takiego pokoju, bo ciągle musiałam coś robić, coś przepraszać ciągle, a to było takie martwe jakby. I wtedy no tak się zapędziłam, a po prostu nie chcę opowiadać tego całego procesu, ale w pewnym momencie po prostu doszło do mnie, że Jezus mi wszystko przebaczył, co popełniłam wcześniej, co popełnię kiedykolwiek i przebaczył mi, że mi okazał łaskę i takie uwolnienie przyszło do mnie, że tak, jestem zbawiona naprawdę, pokój przyszedł taki prawdziwy do mojego serca. Przestałam jakby oceniać siebie taki sposób negatywny, że ja muszę coś zasłużyć, że Pan Jezus wszystko za mnie zrobił, tak? I przyszła takie uwolnienie też w ten sposób, że skoro mi wszystko przebaczono, to i ja jestem teraz w stanie innym przebaczać, okazywać właśnie taką miłość, łaskę, że wcześniej tego nie miałam, bo jakby tego nie przyjęłam, że jestem takiej łaski. I właśnie to jest <clears throat> To, że jak nie mogę czegoś dać innym, czego sama nie mam, prawda? I właśnie tym się teraz cieszę, że wszystkie moje grzechy są przebaczone, że Pan Jezus za mnie umarł, że z Nim będę już zawsze i chyba to wszystko, co mogę powiedzieć.
Chrzest wiary, kiedy siostro przyjęłaś?
Oj, to było lata temu, już nie pamiętam, który to był rok, chyba 16, 2016.
10. Kiedy uwierzyłaś, 2010 chrzest wiary, a wodny 16.
W 2012 to było, jak uwierzyłam, tak, a jakieś 5-4 lata później chrzest wodny był.
Bo brat się pytał o wiarę, nie wodny.
Chwała Panu.
Dziękujemy.
Dziękujemy Ci, siostro.
Dziękuję bardzo.